Jak ambasador mnie kiedyś prosił, żebym został tym konsulem honorowym, no to ja przede wszystkim wychodziłem z założenia, że będę móc pomóc e, swoim rodakom po prostu tak mocno do tyłu w porównaniu z Polską po prostu, tak?
Z Polską.
Polska ma jedną z największych armii na świecie w tej chwili. Ja się tu dobrze czuję, tak? Ja się bezpieczniej czuję.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wielkopolcastu, który realizujemy w ramach projektu To nas łączy w Wielkopolsce, a dziś moim i Państwa gościem jest pan Jan Spilliaert, konsul honorowy Królestwa Belgii w Polsce. Dzień dobry.
Dzień dobry panu. Dziękuję pan. Dzień dobry państwu.
Gość nietypowy, bo nie na co dzień spotykamy się z konsulami, to konsulami innych państw, którzy działają w Polsce. Konkretnie rezyduje pan w Poznaniu. I chciałem zapytać, czym właściwie zajmuje się konsul, bo często pojawia się to słowo w odniesieniu do dyplomacji, ale myślę, że warto w ogóle rozpocząć rozmowę od tego, jakie są codzienne zadania i obowiązki konsula.
Okej, dzień dobry. Jeszcze raz. Konsul honorowy, no to się składa z dwóch słów. Honorowy, dlatego że ja to robię dla honoru. Nie, nie płacą mnie za to. W przeciwieństwie do konsula, który pracuje przy naszej ambasadzie w Warszawie. Z tym, że konsul przy naszej ambasadzie w Warszawie, w naszym przypadku, czyli w przypadku Belgii, no co trzy lata, cztery lata zostanie wymieniony na nowego, świeżego, a konsul honorowy jest na miejscu długo. Tak jak ja zawsze mówię, honorowy konsul może więcej niż taki karierowy konsul przy, przy ambasadzie. Liczą na nas, żebyśmy znali sporo ludzi na miejscu, bo ja jestem w pierwszej kolejności jestem od tego, żeby pomóc swoim rodakom, którzy mają jakiś problem, jakieś pytanie, jakąś ostrą sytuację życiową tutaj na miejscu i, i wtedy ja jestem od tego, żeby im pomóc.
Jakiś problem?
Gdyby jakiś Belg do mnie przyszedł i mówi, proszę mi pożyczyć pieniądze, bo nie mam czym wracać do domu, no to ma problem, bo ja tego nie robię i nie jestem od tego. Ale jeżeli to jest Belg, który na przykład miał straszny wypadek samochodowy, trafił do szpitala, no to i, i dzwoni, albo jakiś lekarz, albo jakaś leka- pielęgniarka dzwoni w jego imieniu, no to mogę starać się pomóc po prostu. Nieraz trzeba załatwić sprawy związane z, z wrakiem jego samochodu, z, z tym, co jest w środku tego wraku i tak dalej. To wszystko, no ktoś musi się tym zajmować, tak? I takimi sprawami e, się zajmuje. Na co dzień to nie jest tak, że ja od ósmej do jakiejś szesnastej przyjmuję gości, że chodzę z czapeczką Konsula honorowego. Jestem do dyspozycji siedem dni w tygodniu, dwadzieścia cztery godziny na, na dobę. Taka jest teoria i w moim przypadku też praktyka po prostu, bo różne są sytuacje. Ludzie dzwonią. Bardzo często mam albo Belgów, którzy na stare lata przyjechali do Polski, żeby tutaj mieszkać. Mają, często jest tak, że mają polską małżonkę, której obiecali, że na starość, jak on już, ten pan, będzie miał emeryturę, że jadą do, do Polski po prostu, bo pomieszkać, lepsze, lepsze powietrze, ładniejsze lasy, większe lasy niż w Belgii.
Pomieszkać.
No i oni na to są chętni, ale ci ludzie na przykład dostaną emeryturę z Belgii. No to oni muszą mieć dowód życia. Niektórzy co sześć miesięcy, niektórzy co dwanaście miesięcy. No to wtedy przyjeżdżają do konsula honorowego, który podbija ich dokument i potwierdza, że w ten dzień widziałem tego pana i on jeszcze żyje, tak? I bo Polska to jest ogromny kraj, szczególnie dla takiego człowieka, który pochodzi z małego kraju jak Belgia. Polska to jest dziesięć i pół razy Belgia i proszę sobie wyobrażać, żeby wszyscy ci panowie albo wszystkie te panie musiałyby do Warszawy jechać, żeby podbić, mieć ten dokument podbity. To jest niewykonalne i dlatego też dobrze, że, że jest taki konsul honorowy. Jestem ja tu w Poznaniu, jest koleżanka w Łodzi, jest kolega w Gdańsku, jest jeden kolega w Bydgoszczy i jeszcze jest jeden w Krakowie. Ten w Krakowie i ja w Poznaniu jesteśmy jedynymi, którzy też mogą wystawić tymczasowe paszporty. Proszę sobie wyobrażać, kolega w Krakowie nieraz ma Belgów, którzy przyjeżdżają do, do Krakowa na zabawę, gubią paszport i na drugi dzień muszą wracać do kraju samolotem. Nikt ich nie wpuszcza do tego samolotu bez dokumentu. Ja w Poznaniu nie mam tyle tych, co lubią pić, powiedzmy. Ja mam profesorów, którzy przyjeżdżają, mają, oni są tak zwany guest professor, nie? Na jeden dzień albo na dwa, trzy dni, no ale tak samo mogą gubić dokumenty i wtedy się kontaktują i mówią: panie, ja mam samolot w ten i w ten dzień i nie mam żadnego dokumentu. Więc ja wtedy sprawdzam razem z ambasadą, czy to rzeczywiście ten pan albo ta pani i wystawiam dokument na jeden miesiąc. Mamy też taką możliwość, żeby wystawić dokument nie na miesiąc, ale na cały rok dla takich, którzy na przykład z Belgii tu przyjechali i później jadą dalej, nie?
Jadą dalej.
Żeby nie wracać do Belgii, żeby sobie załatwić nowy paszport, co by się mijało z celem.
Jest tych Belgów, którzy tutaj mieszkają na miejscu, właśnie starszych Belgów jest coraz więcej. Ja nie...
Właśnie miałem o to pytać, jak, jak duża jest ta społeczność Belgów w Polsce, w Wielkopolsce?
No, to jest, to jest ciężko, żeby ocenić po prostu, bo my zawsze prosimy tych ludzi, żeby się zgłaszali do naszej ambasady.
Mhm.
Każda ambasada to robi w każdym kraju świata, bo nigdy nie wiadomo, będzie jakiś, jakaś katastrofa, jakaś wojna, różne są sytuacje i wtedy ambasada lubi wiedzieć po prostu, gdzie kto mieszka po prostu, tak? Ale nie każdy Belg, który tu przyjeżdża, zgłasza się, tak? Nie tylko Belgowie tak nie robią, ja myślę, że są inni.
Inne narodowości też.
Tak, na, na pewno. Więc ja jako konsul honorowy, no w pierwszej kolejności jestem od tego, żeby pomóc tym, tym Belgom. Ale jak mam dziewięć, dziesięć telefonów, to dziewięć telefonów jest od Polaków, którzy właśnie mają jakąś sprawę do załatwienia.
I wydaje im się, że to konsul honorowy Belgii w Polsce jest odpowiednią osobą, do której mogliby się zgłosić.
Tak, tak. Ja tą śpiewkę mam od, od wielu, wielu lat. Ja mówię, pan co, albo pani. Ja jestem od tego, żeby pomóc moim rodakom na terenie Rzeczypospolitej po prostu. A jak pan ma problem, albo pani ma problem w Belgii, no to musi pan, pani się kontaktować z polską ambasadą w Brukseli albo z konsulatem, bo Polac, Polska jeszcze ma konsulat oficjalny w, w Antwerpii. I jeszcze są konsulowie honorowi e, polscy też w, w Belgii. Trzeba z nimi się kontaktować i próbować w ten sposób to załatwić. Ale ja mam miękkie serce, tak? I nie, tak, <laughs> nie, to jest naprawdę, ja, jak czuję, że to jest coś nie tak, że coś śmierdzi, powiedzmy tak, to, to ja mówię dziękuję bardzo, do widzenia.
Pomaga pan, jak, jak można, gdzie się skierować.
Ale jak, jak to jest staruszka na przykład, tak, która ma jakiś problem, no to staram się pomóc. Te problemy często się wiążą z administracją koło emerytury. To piszę wtedy bardzo ładne listy, już mnie znają w tych urzędach w Belgii i, i opisuję sytuację i proszę o wyjaśnienia. Ja dosyć szybko dostanę te, te wyjaśnienia i w ten sposób próbuję pomóc tym, tym ludziom. Ja już miałem przypadki kradzieży tożsamości. To jest strasznie. Proszę sobie...
To jest coraz większy problem tutaj jakby w Polsce, ale też na tej granicy międzynarodowej, w tym obszarze międzynarodowym też jest to zauważalny problem.
Uuu. Tak, musi pan sobie wyobrażać, jakiś Polak jedzie młody dosyć, jedzie z, z teściem, jadą sobie do, do Belgii, są w jakimś komisie i chcą wypróbować samochód. No dobrze, ten pan, który prowadzi e, Ten komis mówi, proszę o jakiś dowód. No, trzyma ten dowód, a w międzyczasie można przez piętnaście minut jeździć próbno po prostu, e, próbnie tym samochodem. Ludzie wracają, mówią, że nie, jednak te, tego samochodu nie biorą, wracają do kraju, a ileś miesięcy później ten pan, który zostawił na piętnaście minut swój dowód osobisty, zaczyna otrzymać e, mandaty za zbyt szybką jazdę w Belgii albo przez czerwone światło i tak dalej, i tak dalej. On tylko raz był w Belgii, żeby ewentualnie kupić samochód, tak? Więc przychodzą do mnie, bo do kogo mają się zwracać, jest problem języka. Oni po drugie, no do kogo mieliby pisać w Belgii, tak, żeby wyjaśnić tą sytuację i tak dalej. I szczerze mówiąc, ambasada tego nie oczekuje ode mnie, żebym to robił, ale ja to robię, dlatego że ja rozumiem, że jak nie ja, to kto? Nie? To jest takie polskie <laughs> coś, co słyszymy często w Polsce, ale naprawdę proszę sobie wyobrażać, że mieszkasz na jakiejś spokojnej ulicy w Poznaniu i co chwilę masz jakiś mandat z Belgii, przez Google Translate rozumiesz, że chodzi o mandat.
Ale nie zna, nie, nie zna taka osoba szczegółów, tak?
Nie, no i to jest czysta kradzież tożsamości po prostu, tak?
I nie wie, co z tym zrobić. Udaje się takie sytuacje wyjaśniać?
No, ja się staram, tak. I, i to jest właśnie problem, bo ten pan, który mieszka na tej spokojnej ulicy w Poznaniu, później do mnie się nie zgłasza, żeby powiedzieć, że problem jest rozwiązany.
Mhm.
Cieszyłbym się, nie musi do mnie przychodzić z piwem albo z whisky i tak dalej, nie o to chodzi, ale że, chociaż telefon, tak, żeby powiedzieć, panie konsulu, super, wszystko załatwione, tak?
To dobrze, że urzędy starają się tutaj um, mimo wszystko rozumieć tą, tą sytuację, bo sytuacje są bardzo e, niecodzienne, ale to też e, uzmysławia, jak wielką wagę trzeba przywiązywać do swoich danych osobowych, do troski o to, by nie wpadły w, w niepowołane ręce.
Tak.
E, odnosząc się właśnie szerzej do wartości unijnych, bo tego też dotyczy nasz projekt, e, który, przypomnę, jest dofinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach projektu Splot Wartości. Chciałem zapytać Pana, jakie wartości według Pana, wartości unijne, te wyrażone w traktatach w szerokiej kategorii Karty Praw Podstawowych, wiążą się właśnie z codziennością Pana pracy jako konsula?
Oj, panie, temat jest bardzo szeroki, nie? Jeżeli o, o to chodzi, ja myślę, że pewne rzeczy w Unii, no każdy ma pewne uwagi do, do rzeczy, które się dzieją w Unii. Osobiście uważam, że tam jest za dużo ludzi, nie? To jest, to jest pierwsze. Trzeba ich wszystkich karmić i płacić i tak dalej. I każdy myśli, że no za te pieniądze można by było robić mądrzejsze rzeczy. Widzimy w, w Chinach, że mają pociągi, które jeżdżą czterysta do czterystu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, a myślę tutaj o, o kapslu po prostu, nie? Do, do plastikowej butelki Się martwimy po prostu o tym, o tym kapslu. To jest, to jest strasznie i trzeba się zastanawiać, co albo kto za tym stoi, za tymi mechanizmami, bo to jest sztuczny problem, tak? Z kolei ja myślę, że Unia no, nie powstała z dnia na dzień, tak? Najpierw było o wiele mniej krajów, tam było, no, słyszymy Benelux, tak? No, to już był jakiś sposób, żeby się dogadać między nami, Bene, Belgia, Holandia i, i Luksemburgia, Włosi, Francuzi, um, ale to były przede wszystkim, to nie, nie było tam mowa o wartościach humanitarnych, to było przede wszystkim handlowe, żeby regulować przejścia przez granice po prostu z towarami. No i krok po kroku trzeba powiedzieć, że, że ta Unia dąży do, no do lepszego świata po prostu, do, do lepszej Europy, gdzie nie ma wojny. Ale tak do końca to nie jest, szczególnie tu w Polsce czujemy, że za wschodnią granicą dzieją się straszne rzeczy po prostu i, i nie wiadomo, gdzie to się kończy, tak? Jak ja widzę dyskusje, które są w innych krajach Unii, gdzie ludzie już są zmęczeni, zmęczeni są tą wojną na, na Ukrainie, nie można tego nazwać inaczej. Rzeczy, które ludzie tam mówią, że nie powinniśmy tam wysłać już broni, ani pieniędzy i tak dalej, i tak dalej. No, ja mam mieszane uczucia, tak? Jak ja takie coś słyszę albo czytam, bo szczerze mówiąc, na samym początku, jak był entuzjazm w całej Europie, żeby pomóc Ukraińcom, którzy walczą, stwierdziłem, że to był taki refleks egoistyczny, nie? Bo stwierdziliśmy, że och, okej, ale niech to będzie tam, niech to będzie na terenie Ukrainy, niech tam walczą i jeżeli trzeba im wysłać broń, pieniądze i tak dalej, zróbmy to, ale broń Boże, żeby to było tam. Ja od początku stwierdziłem, że to jest swoją drogą egoistyczny refleks, ale w tej chwili to już inaczej ludzie do tego podchodzą, bo są tym zmęczeni. Tak to wiem, że się powtarzam, ale to tak jest. Swoją drogą, bo pan o wartościach w Unii, ja uważam, że i tak zawsze będą różnice między tym, co myśli chłop w Portugalii, a, a chłopem, który na, na Słowacji po prostu prowadzi.
No, w Portugalii nie będzie takiego odczucia tego konfliktu, nawet takiego jak tutaj powiedział pan w Polsce, bo jeżeli mówimy o konflikcie na Ukrainie, jednak my odczuwamy tutaj cały czas skutki i gospodarcze, ale też polityczne.
A jeżeli mówimy o konflikcie, no, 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 tak, tak, tak. Strasznie.
No i też coraz więcej mówi się o tym, o tej solidarności takiej wojskowej, o tym, żeby tutaj Europa zwierała szyki. I tak jak pan powiedział, zaczynaliśmy od takich ekonomicznych, gospodarczych aspektów do połączenia pomiędzy krajami, a kończymy teraz na tym, że przywódcy europejscy dyskutują o tym, jak Europa może tak wspólnie dbać o bezpieczeństwo.
Mhm. Wojsko ma wyglądać. No, trzeba to robić wspólnie. Anglicy mają broń nuklearną, Francuzi mają broń nuklearną, ale szczerze mówiąc, jeszcze jedno pokolenie, tak, we Francji, no to, to już nie będą e, katolicy albo ludzie, którzy uważają, że religia, nie, e, w swoim miejscu, państwo w swoim miejscu, to nie będą już tacy ludzie, którzy będą wybrać prezydenta. Tak? To, to we Francji szczególnie jest bardzo dużo ludzi z, z północnej Afryki. Oni mają o wiele, wiele więcej dzieci niż um, Europejczycy albo pana Dupont.
Europejczycy.
Chciałem powiedzieć, żeby dać francuskie nazwisko. I to trwa jeszcze jedno pokolenie. Ich prezydent będzie siedział przy guzikach, żeby wysłać rakiety, tak? Z bronią nuklearną. Nie wiem, czy ktoś o tym już pomyślał do tej pory, ale to nie ma sensu stworzyć wojsko europejskie. Tak jest moje zdanie. W życiu się nie dogadamy. W życiu. Ale trzeba pilnować, żeby wszystkie kraje rzeczywiście wydali te pięć procent swojego produktu brutto krajowego. W Belgii mamy nowego ministra obrony narodowej.
Mhm.
No ten gość się cieszy, że będzie dwa procent, że, będzie, że on o to walczył i że teraz będzie dwa procent. To ja myślę, o Boże, on, nie, oni są tak mocno do tyłu w porównaniu z Polską po prostu, tak?
Z Polską.
Polska ma najwię- jedną z największych armii na świecie w tej chwili. Ja się tu dobrze czuję, tak? Ja się bezpieczniej czuję tu niż w Belgii. Taka jest prawda. No, ja to mówię jako rodowity Belg.
No to też tym bardziej jest to takie no, dobre pana poczucie, <laughs> że zna pan i, i te realia w, w tym kraju, i te realia właśnie w Polsce. A jak pan odczuwa, czy, czy, czy Belgowie, jak odnoszą się do kwestii bezpieczeństwa, ale też do tych kwestii wartości unijnych, czy sam fakt, że Bruksela, wiele instytucji unijnych jest właśnie w tym kraju, nie powoduje przypadkiem, że może Belgowie są troszkę zmęczeni tą, tymi instytucjami?
Wie pan, wybór Brukseli, nie, na, na te wszystkie, na siedzibę tych wszystkich instytucji, okej, ja uważam, że to było logiczne, tak? Bo przed Unią i jeszcze kilkaset lat temu No to Habsburgowie i tak dalej bardzo często wybrali Brukselę jako, jako swoją siedzibę i oni, mieli, oni byli mistrzami w ogromnej części um, Europy, tak? Więc to jest logiczny wybór, ale to jest czasami niefortunny wybór. Ja pamiętam ludzi, którzy ze mną chodzili do, do szkoły w, w centrum Brukseli, bo ja pochodzę z Brukseli, no to nie było mowy, żebyśmy po szkole, po studiach zostali w Brukseli, bo wszystko się robiło za drogie po prostu, tak? Za drogie. Albo za drogie, albo beznadziejnie po prostu, tak? Jakieś tam slumsy powstały i tak dalej, a który z nas chciał tam mieszkać? To mało kto. Ale proszę sobie wyobrażać, parlament to jest jedno, ale jest mnóstwo innych organizacji dookoła. Ludzie, którzy tam pracują, mają bardzo dobre, bardzo dobry dochód, no i stać im po prostu na jakieś fajne domy, mieszkania w centrum Brukseli, co powodowało, że te wszystkie ceny poszły, poszły w góry, tak? I my zostaliśmy wypchnięci po prostu z, z własnego miasta. I tak to jest bolesne. Ja, ja kocham to miasto, jak każdy warszawiak będzie kochał Warszawę, każdy krakowiak Kraków, tak? Ale to już nie jest to samo. To już <laughs> niestety nie jest to samo, co wtedy. No.
Jak wygląda, a czy bywa pan często teraz w Brukseli, czy, czy
Nie. Moja mama za... Nie, kończyła właśnie, dwa tygodnie temu kończyła dziewięćdziesiąt pięć lat. Jeszcze rok temu mieszkała we własnym domu, w którym ona się urodziła, całe życie nas tam wychowała i mieszkała i nas wychowała w Brukseli.
mieszkała?
Um, ale teraz ona niestety jest trochę, no ma problemy ze zdrowiem i jest w takim porządnym domu spokojnej starości. Wychodzi jak z balkonikiem i tak dalej. Cały dzień siedzi na ławce przed budynkiem, więc to powoduje, że ja w samej Brukseli jestem rzadziej teraz, a jak jestem, to niechętnie, naprawdę niechętnie, bo to już nie jest to samo. To pła, pła.
To nie jest miasto pana młodości.
Ja, ja chodziłem do, do katolickiej szkoły w tej części Brukseli, gdzie ja mieszkałem. No i wszystko było okej, ale to już nie jest wtedy, kiedy ja byłem młody, czyli pięćdziesiąt parę lat temu. Potem chodziłem do szkoły średniej w samym centrum Brukseli, dwieście metrów od tego pomnika z tym małym chłopcem, który tam szusza, sika, tak? No to, to naprawdę to jest same centrum Brukseli. Już nie ma tej szkoły. Już nie ma tej szkoły po prostu, bo to, to, to nie ma sensu. W jednym budynku z tej całej konstrukcji został, no została jeszcze szkoła podstawowa i jeżeli sprawdzamy, kto tam chodzi do tej szkoły podstawowej, no to, to już nie to samo, co wtedy.
To już są osoby o, o różnej narodowości.
U, głównie.
Niestety, tak.
To na końcu jeszcze chciałem zapytać, czy konsulowie danego kraju, którzy mieszkają i żyją, tak na przykład pan w Polsce, czy spotykacie się państwo i jeśli tak, to jak takie spotkania wyglądają?
Między nami się spotykamy, tak, tak, tak. W, w Poznaniu jest nas dwadzieścia sześć, siedem, coś takiego. Ja myślę, że prawie wszystkich kolegów już widziałem kiedyś w życiu. Niektórzy z nas są bardzo aktywni. Na przykład moja koleżanka, która jest konsulem honorowym Czech, ona naprawdę jest bardzo, bardzo aktywna. Mój kolega, który zajmuje się Meksykiem, wcześniej inny kolega Anglią. To są ludzie, którzy naprawdę, no chapeau bas, bardzo są aktywni. Proszę sobie wyobrażać, że na początku roku robimy sobie listę imprez państwowych, gdzie oczekują, że korpus konsularny też będzie obecny.
Będzie reprezentowany.
Proszę mi wierzyć, że na tej liście jest jakieś piętnaście szesnaście takich e, sytuacji, na przykład najazd Sowietów, e, najazd nazistów na, na Polskę, e, ofiary katyńskie i tak dalej, i tak dalej. To to wszystko jest. Bolwerk w Poznaniu. To wszystko jest. Pierwszy maj, trzeci maj. No, ale nie jesteśmy w stanie wszyscy tam być obecni.
Wszystkich obsłużyć.
Dlatego tworzymy tą listę na początku roku i staramy się powiedzieć, o, ja mogę być wtedy, ja mogę być wtedy i tak dalej. Razem płacimy jakieś pieniążki do, do jakiegoś konta i z tych pieniędzy kupimy kwiaty, nie? Żeby pod pomnikami i tak dalej
Składać.
składać. Szczerze mówiąc, tego aspektu tej pracy w cudzysłowie nie znałem. Jak ambasador mnie kiedyś prosił, żebym został tym konsulem honorowym, no to ja przede wszystkim wychodziłem z założenia, że będę mógł pomóc swoim rodakom po prostu i nie myślałem o, o tej stronie, gdzie co chwilę będziemy się spotkać pod <laughs> jakimś pomnikiem, a w Polsce no, tych pomników jest bardzo, bardzo dużo i tych okazji jest bardzo, bardzo dużo, tak? No. I ja mieszkam we Wrześni, co też jest trochę utrudnieniem dla mnie, żeby za każdym razem do Poznania jechać, żeby tam składać jakieś kwiaty.
Jechać do Poznania.
Z kolei ludzie, kto, którzy chcą, żebym im pomógł, no to mają samochody, przyjeżdżają do mnie i piją kawę ze mną i, i rozmawiamy. No, tak to wygląda.
Bardzo dziękuję za tą niezwykle interesującą rozmowę, bo nie na co dzień spotykamy się właśnie z konsulami, więc też ta rozmowa była okazją, żeby poznać bliżej pana pracę i też pracę konsulów i tym, tymi, jakimi problemami się zajmują. Bardzo dziękuję, a moim i państwa gościem był pan Jan Spilliaert, konsul honorowy Królestwa Belgii w Polsce, konkretnie w Poznaniu. Bardzo dziękuję.
Dziękuję za spotkanie.